Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, yy, a widzicie tutaj tą gwiazdkę obok? Nie, to nie jest piwo Heineken, żebyście mnie nie myśleli, bo o ile dobrze pamiętam, to Heineken ma gwiazdkę. To jest woda. To jest woda, która się nazywa właśnie tak. Święty Pielgrzym. Yy, kochani, yy, zobaczcie. Nie czytajcie tego słabość apostołów i moc Boża, ponieważ ja nie, nie myślę, że to jest, że to Paweł taki tytuł dał, ale niech będzie. To jest drugi list do Koryntian cztery siedem. Mamy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby się okazało, że moc, która wszystko przewyższa, jest z Boga, a nie z nas. Abyśmy my się nigdy tym nie chwalili. Abyśmy my nigdy też nie narzekali na kogoś, kto nas krytykuje, kto tego nie rozumie. Nie przejmujcie się. Kochani, módl, jeśli widzimy kogoś, kto chce kroczyć w Jezusie, a jest w błędzie, to lepiej modlić się za tę osobę, a nie ją krytykować, kochani, ponieważ moc życia i śmierci jest w naszych ustach, w naszym języku. Nie krytykujemy. Nie krytykujemy, ponieważ ta osoba może chcieć dobrze i ona myśli, że ona dobrze robi. Ale kochani, szatan zawsze będzie chciał nas prowadzić na, w jakiś sposób na niewłaściwą drogę. I tu już nie chodzi o drogę rozpusty nawet. To tu chodzi o to, żebyśmy uczyli bzdur. Kochani, w ilu kościołach chrześcijańskich non-stop jest człowiekowi tłumaczona hańba, w jakiej on żył, cały czas mu jest przypominana i Chrystus, który za niego umarł i, i zbawił ci od grzechu i cały czas ten grzech jest przypominany i ta świadomość grzechu, świadomość grzechu, świadomość grzechu. Kochani, ci ludzie nie mogą stanąć na nogi, na nogi, którymi jest Chrystus. Oni nie staną, ponieważ non-stop przypominany im, je, im jest dzień wczorajszy, przedwczorajszy, ich życie sprzed dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat. A jeszcze nie daj Boże grzech matki, ojca albo przodków, w którym on teraz odziedziczył. I, ta, i ten człowiek będzie tylko non-stop tylko żył y, y, od modlitwy do modlitwy. Boże, czy Ty mi wybaczyłeś? Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy jestem wybaczony. Kochani, Paweł napisał, nie patrz się na dzień wczorajszy.
Przeszłość do nas nie należy, Paweł napisał. To nie są moje słowa. Jeśli będziemy non-stop przypominać, będziemy non-stop chodzić do spowiedzi i będziemy wtedy świadomi grzechu, zamiast zostawić grzech i żyć bez grzechu. Tylko w taki sposób możemy to zrobić. Kochani, nikt kto będzie pamiętał o swoim wczorajszym dniu, w którym krzywda mu się stała. Jak był dzieckiem, może by ktoś był molestowany i czuje, i, i do siebie czuje wstręt, że to się stało i tej osoby nienawidzi i nie może wybaczyć i tej osobie, i sobie. Kochani, to, to, to jest gehenna, a nie życie. I modlisz się do Boga: Boże, odbierz to ode mnie, Boże, odbierz to ode mnie, daj mi tą, daj mi ten dar yy, tego, no, yy, z listu do Hebrajczyków, tam jest cytowany psalm. Daj mi ten dar yy, radości. Olej radości mi daj, bo ja tego nie mam, daj mi. A my czytamy, że On już nam go dał. Kochani, weźmy to, co On nam dał. Weźmy. Dziękujmy za to, że On nam to dał, a nie go prosimy, co już jest nam dane. To trzeba umieć wziąć. I kochani, teraz zobaczcie. Zewsząd uciskani, nie jesteśmy jednak pognębieni, zakłopotani, ale nie zrozpaczeni. Kochani, zawsze coś nam się dzieje. Tutaj zaznaczyłem Mateusz siedem dwadzieścia cztery. Kochani, Mateusz siedem dwadzieścia cztery Jezus mówi o, o tym, że właśnie ten sam sztorm przychodzi i na mądrego, i na głupiego. Ten sam sztorm przychodzi na tego, który zbudował swój dom na skale, którą jest właśnie Chrystus, i dom tego, który zbuduje swój dom na piasku. Ten sam sztorm, tam jest napisane, ten sam sztorm. Nie ma, to nie ma cudu. Czytamy, że ten, kto chce iść już z Chrystusem, będzie prześladował, będzie cierpiał prześladowanie. Niekoniecznie na to z ludzi z świata, z tych, którzy nie przyszli, ale będzie cierpiał prześladowanie od szatana, kochani. Coś nam się zawsze będzie, jakieś, będziemy mieli takie same rzeczy. Wy nie myślcie, że osoba, która przychodzi do Jezusa, nagle zaczyna iść w chmurach i wszyscy się patrzą do góry i mówią: zobaczcie, jak mu się wszystko, albo jemu, albo jej wszystko teraz dobrze układa. No tak, bo ja mam takie błogosławieństwa. No. Kochani, to nie jest Stary Testament. Rób to, to nie będzie tego, rób to, to nie, to, to będzie tak.
Biada temu, <laughs> biada temu, który nie robi tego, a, a chwalony będzie ten. Kochani, to jest Nowy Testament. To jest Nowy Testament, w którym szatan został pokonany, ale wciąż, wciąż używa taktyki fałszow-, taktyki swojego jakiegoś fałszu, udając, że nic się nie stało. Używając fakt, że my nie potrafimy mieć wiary w to, że Jezus już tego dokonał i że my walczymy bitwę, którą On już wygrał za nas. A, on, a szatan walczy bitwę, którą on przegrał. On już to przegrał. Kochani, zobaczcie, w Księdze Objawienia, gdy w, gdy w końcu zobaczymy szatana, ludzie się będą dziwić, że to, że to on? To ten kurdupelek? To on tak trząsł wszystkim, my nie będziemy mogli uwierzyć w to. Że, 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 że myśmy się tak dawali w konia kiedyś robić. Prześladowani, ale nie opuszczeni. I powaleni, ale nie pokonani. Ale nie pokonani. Zawsze śmierć Jezusa na ciele swoim noszący, aby życie Jezusa w ciele naszym się ujawniło. Zawsze powiem my, którzy żyjemy dla Jezusa, na śmierć wydani, na śmierć wydani bywamy, aby życie Jezusa na śmiertelnym ciele naszym się ujawniło. Rozumiecie, aby Chrystus żył poprzez nas. My sami tego nie zrobimy, nie naczytamy się, nie będziemy tym żyli. Będziemy go cytować, będziemy monotonnie, ale Jezus powiedział, ale Jezus powiedział. Ludzie wolą widzieć coś w nas. Ludzie będą naprawdę sto procent bardziej przekonani, widząc, widząc, że my jesteśmy jacyś inni, aniżeli my im będziemy cytować. Mateusz piętnaście, siedemdziesiąt siedem powiedziane jest. I tu przeczytajmy sobie Rzymian osiem, siedemnaście, Rzymian osiem, jedenaście. Tak więc, kochani, może ja nawet tam skoczę. Chwilę, przepraszam za ten mes, bo muszę, mam jedną ręką trzymać. Nie, nie wyłączajcie się, mimo że ciemność nastała. Yy, Rzymian osiem, jedenaście. Hmm.
A jeśli duch tego, czyli Boga, który Jezusa wzbudził z martwych, mieszka w was, wtedy ten, który Jezusa Chrystusa z martwych też wzbudził, ożywi i, wa, i nasze śmiertelne ciała przez Ducha swego, który mieszka w nas. Yy. Dobrze, wtedy wówczas, wówczas śmierć wykonuje dzieło swoje w nas, a życie w was. Mając zaś tego samego ducha wiary, jak to jest napisane, uwierzyłem, przeto powiedziałem, i my wierzymy, dlatego też mówimy. Wiedząc, że ten, który wzbudził Pana Jezusa, także i nas z Jezusem wzbudził i razem z wami przed sobą stawia, to, to ciężko mi czytać przez ten telefon, <laughs> przez to stawia i przez to stawi. I skoczmy teraz do, chcę, chcę, żeby zobaczyć, drugi Koryntian pięć dziewiętnaście. Może to sobie już sami otwórzcie, żeby to i wam Bóg pokazywał. Ja tu znalazłem odnośnik do tego, że jest odnośnik do drugi Koryntian pięć dziewiętnaście. I wszystko to bowiem dzieje się ze względu na nas. Rozumiecie? Te wszystkie, te, te prześladowania, o których tu wcześniej czytaliśmy, to się dzieje też. I, do, i, ta, i ta łaska, i, i niełaska to się dzieje ze względu na nas. Po to, żeby je, ludzie widzieli, kim my jesteśmy, jak my się zmieniliśmy, albo żeby ludzie się z nas śmiali, no, no, chrześcijanie. Żyją tak, jak i re, re, reszta. Takim miało być dobrze. Wszystko to, powiem, dzieje się ze względu na was, aby im więcej jest uczestników łaski, tym bardziej obfitowało dziękczynienie ku chwale Bożej. Czym więcej jest uczestników łaski. Kochani, zobaczcie, Filipian, Filipian jeden, piętnaście, osiemnaście, Paweł tam napisał o tych, że niektórzy głoszą Chrystusa z obłudy i inni z chciwości, ale są tacy z dobrego serca. Ale Paweł pisze, dobra, niech robią co chcą, najważniejsze, żeby jakimkolwiek sposobem Chrystus był głoszony. Kochani, ja umyłem ręce od krytyk, od krytyk kogokolwiek. Oczywiście, jeśli ja, kochani, zobaczę, jeśli ja zobaczę kogoś, kto faktycznie non-stop pierniczy głupoty, tylko non-stop błogosławieństwa finansowe i takie, kochani, to nie jest życie w Chrystusie. Ja, ja, ja taką osobę oczywiście podam wam, że to nie jest prawdziwe życie dla Królestwa.
Przykładem tego jest Jezus Chrystus, który z bogactwa nieba zrezygnował i urodził się w ciele, w rodzinie ludzkiej. Dla nas, dla nas, aby dać przykład, nie przyjechał na złotym koniu, Mercedesem albo, jeszcze, albo prywatnym samolotem, jachtem nie przepłynął. Jechał na osiołku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I powiedział, naśladuj mnie. Kochani, nie jest źle, jeśli dostaniemy, jeśli zostaniemy błogosławieni pieniędzmi, ale wiedzmy, że każdy, każda złotówka, każdy dolar, tak jak to powiedział chyba Bill Johnson, jest żołnierzem, dla, może stać się żołnierzem w armii Boga. Więc kochani, wszystko dzieje się ze względu na nas, aby więcej jest na uczestników łaski, tym bardziej obfitowało dziękczynienie ku chwale Bogu, żeby ludzie nas widzieli. Czytamy to w innym liście, żeby ludzie widzieli nas jako te świecące światła w tym upadłym świecie, aby chcieli tego, co my mamy. My się pytali, hej, ty przechodzisz przez ten sam sztorm, przez jaki ja, dlaczego ty, dlaczego ty nie leżysz na kolanach, dlaczego ty nie płaczesz tak jak ja, dlaczego ja te, dlaczego po, po tobie tego nie widać? I my wtedy mówimy, słuchaj, tak, ja przechodzę przez ten sztorm, to nie jest to, że ja się pogodziłem z tym, na przykład, tylko to jest to, że w nowym ciele ja inaczej to, ja inaczej reaguję na to. Umarła mi osoba bliska, kochani, mi nikt bliski nie umarł, tak więc ja nawet dokładnie bym nie wiedział, o czym ja mówię. Ale stała się tragedia i ludzie nie widzą tej tragedii na tobie. Tak jak właśnie w, w niewoli babilońskiej trzech Żydów, ten Siadrak, Misiak i Be- Abednego, wrzuceni do ognia zostali i nie ogień był próbą, gdyby ogień był próbą, Jezus by ugasił ten ogień. Nie chodziło o ogień. I zobaczcie, właśnie gdy oni wyszli z tego ognia, ten, tego, z tego sztormu, nie było nad nich nadpalone ich żadne ubranie, nie śmierdzieli też ani ubranie, ani włosy i nie śmierdzieli nawet dymem, spalenizną. I tak właśnie my musimy przechodzić przez te sztormy, mając Chrystusa w sobie. Jeśli umarliśmy i nikt po nas, i nikt z nas nie wywęszy smrodu tego, przez co my przechodzimy. I kochani, czym więcej jest uczestników łaski, dlatego módlmy się o tych, o których uważamy, że coś nie tak głoszą może, ale jednocześnie mówmy, Boże, a co jeśli ja to źle rozumiem? Otwórz mi oczy, otwórz mi serce, bo może ja coś tu źle rozumiem.
To jest ważne, kochani. My musimy mieć oczy i serce takie same jak nasz Ojciec. Musimy mieć cierpliwość taką, jak Ojciec ma. Nie mówić, o, więcej ci nie dam szansy, to jest ostatnia szansa. Kochani, pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.